Duchowość to są cnoty. Twoje ego nie interesuje się cnotami, chyba że pomogą zapewnić sobie jakąś potrzebę. I ludzie wykorzystują różne takie dobre, miłe słowa, różne takie religie i takie rzeczy, tak żeby zapewnić sobie ego potrzeby. Cnoty są poza ego. Cnoty to jest coś, co robisz i wiesz, że to jest właściwe. I nie musi ci ktoś wytłumaczyć, dlaczego to jest właściwe. Nie musi znaleźć jakiegoś uzasadnienia, że dzięki temu przetrwasz. To nie jest dla ego. Są pewne rzeczy, które wiesz, że są właściwe. To jest ta duchowość, to jest takie uczucie wewnątrz, że wiesz, że pewne rzeczy są właściwe i nie wiesz dlaczego, ale wiesz. To nie jest wiele razy uzasadnione. Tak, ta właściwa rzecz to jest to, ale to sprawi, że ja nie przetrwam, będzie mi gorzej i tak mój organizm będzie w gorszym stanie. Ale wiesz, że to jest właściwe. Jak usłyszysz rzeczy, które mówią do ciebie na duchowym poziomie, zapamiętaj to, jak słyszysz, może w moich filmach od czasu do czasu, usłyszysz jakieś rzeczy, które mówią do ciebie na duchowym poziomie, to są te rzeczy, które nie słyszysz i myślisz sobie, a to ma to sens i tak dalej i to mi pomoże, tylko słyszysz i czujesz takie uczucie, jakbyś sobie przypominał coś. Jakbyś sobie coś przypominał, jakbyś słyszał pewne słowa i przypominał sobie, że tak. Takie przypomnienie. To jest ta duchowość. I wiele razy praktycznie będziesz praktykował cnoty, które rozwiną cię duchowo, poluzują twój związek z ego, żeby nie był taki sztywny, żeby ego cię nie trzymało, żebyś był taki poluzowany od tego. Nie tak, że ego cię trzyma, tylko tak jesteś poluzowany i tak potrafisz wyjść z ego częściej i potrafisz popatrzeć się poza ego częściej. Praktykujesz cnoty. Wiele razy to nie jest atrakcyjne dla ego, bo robisz tą właściwą rzecz, ale nie ma gwarancji, nie ma bezpieczeństwa. I wiele razy, praktykując te cnoty długoterminowo, ego będzie w lepszym stanie, tylko że nie krótkoterminowo, nie? To jest tak, że my, ludzie, odkryliśmy, obserwując naturę, świat, to jak wszystko działa, odkryliśmy i możemy zauważyć historię, że im bardziej ludzie odchodzą od tej moralności, od tej duchowości, od tego uczucia, że wiesz, że tak jest właściwie, że to jest właściwe, im bardziej ludzie odchodzą od tego, tym bardziej niszczy się świat długoterminowo. Tym bardziej ludzie robią brzydsze i brzydsze rzeczy. Im bardziej ludzie trzymają się tej moralności, tych zasad. Jak słyszysz kazanie na górze, Zależy, gdzie słyszysz. Niektórzy ludzie wymawiają to tak na YouTubie na przykład takim głosem, to nie brzmi tak fajnie, nie? Niektórzy, po angielsku znalazłem pewne czytanie kazania na górze, które brzmią fajnie. Ten kto mówi o tym, to mówi to takim fajnym głosem, takim, że jest zgrany z tym. Jak słyszysz kazanie na górze, tak słyszysz te słowa, to nie jest tak, że o, ciekawe i dobre, tylko przypominasz sobie coś. Wiesz, że tak jest. Już z założenia.